Witajcie w tym filmie, powiem wam o najlepszym zarobku punktów rozwoju w całej grze. Wraz z waszym rozwojem stawiacie perłę taką jak arka, tą arkę rozwijacie i z poziomem wzrasta nam zwrot punktów, które wkładamy w perły architektury innych graczy. Dzięki zdobywaniu od pierwszego do piątego miejsca mamy zwroty. Z arką mamy te zwroty po prostu większe. I ta inwestycja, którą my będziemy robić w tym filmie, będzie miała zamiar pokazać wam, jak po prostu mieć większe zwroty. Od razu też powiem to, że arkę najlepiej mieć na 80 poziomie, czyli tym już największym, prawie największym, bo są i tacy, którzy dalej rozwijają, ale nie o tym. Najlepiej mieć arkę na 80 poziomie, czy zbliżonym, chociaż arka na 10 poziomie i tych początkowych też już daje wam profity, ale skupmy się na tym 80 poziomie. Jeśli macie mniejszą, też was się tyczy ten poradnik, natomiast nie zawsze będziecie mieli zysk. Teraz tak, ja wam pokażę moje wkłady, które wczoraj, poświęcając niecałe 10 minut, zyskałem. Zerknijmy. Wejdźmy w ratusz, wiadomości z wiadomości do pereł architektury. Na telefonie wchodzimy z poziomu strzałki tej po prawej stronie i lista pereł, potem lista wkładów. Jeszcze na telefonie przyjemniej w szacie graficznej to wygląda niż na komputerze. No i teraz tak, jak widzicie, tutaj mam gwarantowaną nagrodę, pierwsze miejsce, trzecie, drugie, trzecie, 1, 1, 1, 1. Gwarantowana tak, bo ja liczyłem to kalkulatorem, za chwilę wam ten kalkulator pokażę. Nie wbijam się tak, że i pochopnie nie mówię, że to jest gwarantowane, jest gwarantowane, nikt nie może mnie wyprzedzić. Czyli wrzucając 156 PR-ów, zobaczmy, pierwsza nagroda daje PR-ów, przeliczmy dokładnie kalkulatorem, nie chcę tutaj nikogo pomylić, 85 plus 77 daje 162. Ja wrzuciłem 156 PR, odejmijmy te 156 PR moich. Czyli mam w tej perle zysku 6 PR do przodu. Wszystko zostało wrzucone z paczek, czyli mam większy zwrot niż wrzucałbym z arką, bo jeżeli miałbym uczciwie wrzucić, to wrzuciłbym 85 plus 77. Też byłby najczęściej blok zrobiony, bo gracz tej perły nie przypilnował. Wrzucić bym musiał 162 PR. I 162 PR by mi się zwróciło z moją arką, więc ja nie byłbym stratny, zyskałbym po prostu medale i zyskałbym plany. I to wszystko, ale ja chcę zyskiwać też PR-y, bo to jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o gildię, bo są takie tematy, blok 1.9, ale tam uczciwie gramy. Pamiętajcie, nigdy nie wbijajcie się nikomu w gildii, tak żeby ktoś był stratny i musiał wtedy więcej swoich PR wrzucić, żeby rozwinąć poziom perły. Nigdy tak nie róbcie. Zwracajcie uwagę tylko na sąsiadów, sąsiedzi się zmieniają co jakiś czas, macie zawsze komunikat, że nasi zwiadowcy doszli do nie wiem, nowego kontynentu, czy coś takiego, jest taka wiadomość. Zobaczmy inne perły. Tu na przykład wrzuciłem 300 PR. Czy tutaj Będę na plus czy nie będę? 190 zwrotu plus z arką 171. Odjąć 300 daje mi to 61 PR do przodu. Jak widzicie, jedna taka wrzutka, dwie takie wrzutki to już 70 PR. Na niektórych tutaj wrzutach mam nawet 80 zysku, więc to naprawdę bardzo fajne wrzutki i w ciągu 10 minut można zyskać ponad 300 punktów rozwoju. To jest bardzo dużo w paczkach. Więc jak to robimy? Jak zacząć? Lecimy od sąsiadów od tyłu najlepiej, no i zwracamy sobie na perły architektury. Wchodzimy w perły architektury, no i sprawdzamy poziom bazyliki na oko, czy tutaj na oko, czy będzie już blok. Zobaczcie, najczęściej gracze robią blok po swojemu, czyli wrzucają swoje PR-y w perłę, czyli on nie zabiera nam pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce jest tak naprawdę dla nas, jeśli się wbijamy. Tutaj jest 95 PR zwrotu, więc na oko podliczając 147 plus 95, no to da jeszcze liczbę taką, że ktoś mnie spokojnie jeszcze wyprzedzi. Więc zwracajcie uwagę, że na oko można patrzeć, czy się dostaniemy w tą perłę. Tutaj też pewnie, tak, pewnie Fix sam wrzucił do swojej perły. No to dobra, weźmy się za program kalkulator. Forge Calculator 2.0, tak nazywa się program, jest darmowy, można bez problemu ściągnąć na internecie. W opisie będziecie mieli link na samej górze. Czyli teraz tak, bieżący stan perły to 234 na 523, postępu 44%. Gracz z wyższego miejsca ma 0, bo nie ma żadnego gracza. Nie liczymy właściciela perły, bo on nie zajmuje żadnego miejsca. Jakby ktoś był na pierwszym miejscu, 1 PR by zajmował tutaj, wpisujemy 1, na dole 0, bo na dole to my. Czyli tak, 0 na 0, 145 PR bym musiał wrzucić, żebym zablokował się tutaj. 145. Zwrotu mamy 60 plus RK 90%, możemy tutaj policzyć, chociaż tam już jest pokazane. 114 nagrody bym dostał, czyli tu byłbym stratny, nie opłaca się wrzucać w tą perłę. No i lecimy dalej. No dobra, dotarłem do kolejnej perły, perła rozwijana na 57 poziom, podliczyłem jej punkty i ja tutaj zająłbym drugie miejsce, bo widzę, że właściciel nic nie wrzuca, a wrzucił inny gracz, którego już nie wyprzedzimy, nie ma sensu. Czyli tak, 260 PR to jest nagroda za drugie miejsce plus 234 jeszcze z arki, czyli my łącznie mamy zwrotu 294 PR. Żeby zablokować się na drugim miejscu, ja muszę wrzucić dokładnie 469 PR, czyli ile dokładnie będzie zysku? 25 PR zysku. Obecnie trochę z paczek wydałem, paczek mam 4000 punktów rozwoju ponad, ale wszystko jest obecnie w inwestycjach, bo po prostu musimy być czujni, musimy wrzucać. Pytanie, czy to jest nieuczciwe? Nie, to nie jest nieuczciwe. Na tym polega gra, aby zdobywać punkty rozwoju, aby grabić innych, to jest gra i ekonomiczna, i wojenna, militarna, więc szukajcie Takich sposobów na rozwój. Naprawdę nie przejmujcie się tym, jeżeli ktoś do was pisze wulgarnie, blokujcie taką osobę, ignorujcie, bo to jest nie na miejscu, żeby taka osoba do was pisała. Na tym polega gra. Do mnie też się wrzucali, traciłem nieraz po 200-300 punktów rozwoju, bo im wyższy poziom perły, tym łatwiej się wbić, jeżeli ktoś perły odblokuje. Często gracze robią takie sposoby, że na przykład rozwijają arkę. Od 30 poziomu arki już gracz nie musi wrzucać na pierwsze i drugie miejsca kompletnie w ogóle bloku, żeby zrobić blok. Więc tak naprawdę wbijając się naprawdę można sporo zyskać. Możemy to sprawdzić na przykładzie. Weźmy w moim ulubionym kalkulatorze na przykład poziom rozwijany arki, nie wiem, na 33. Ok, 0 PR potrzeba na pierwsze miejsce, żeby mieć blok. No musimy wrzucić 893 dokładnie, przepraszam. Zaraz sprawdzimy, ile musimy wrzucić, bo to jest ile musimy wrzucić z arką 90%, a my chcemy oczywiście tutaj zyskać na takiej perle, jeśli taką znajdziemy. Czyli taka arka ma dokładnie punktów 0 na 1712. To jest arka od 0 do skompletowania tego miejsca. No i teraz tak, gra z wyższego miejsca nikt tu nie inwestuje, my chcemy tutaj się złapać, więc ma 0. 856 musimy wrzucić PR, żeby się zablokować. Nagroda jaka tutaj jest? Aha, nagroda to 893 z bonusem widzimy na tym kalkulatorze. Czyli no tutaj dużo nie zyskamy, ale będzie zysk oczywiście. Podliczmy to. 893 odjąć 856. Zysku mamy 37 PR. Im wyższy poziom, tym więcej PR. Weźmy na przykład taki poziom 48. Tutaj liczymy tak samo. Perła już musi mieć 2480, 1240 musimy wrzucić, 1406 jest nagrody z bonusem, czyli 1406 odjąć 1240, bo tyle musimy wrzucić. Zysku mamy już 160 PR. Jak widzicie, zyski są ogromne, graczy jest ogrom w sąsiedztwie, więc po prostu polujmy, zapisujmy sobie tych, na których łatwo to zrobić, którzy tego nie pilnują. Na kartce sąsiedztwo się zmienia, więc to jest ten plus. Dodatkowo możemy oczywiście grabić, na tym dużo surki zdobędziemy, trochę też PR. Dziękuję za ten pomysł do poradnika Jakubowi. Ja już prędzej znałem ten temat, ale po prostu się w to nie bawiłem, myślałem, że to jest dużo roboty, że to jest męczarnia z tym wszystkim, a to nie, to jest naprawdę bardzo przyjemne takie wrzucanie. No i nie przejmujcie się tymi, którzy mogą do was pisać, że dlaczego się wbiliście na inwestycje. Na tym polega gra. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Łapa w górę, subskrypcja kanału. Do zobaczenia na live'ie pewnie dziś. Cześć.